Serdecznie z Wisły Malinki. Naszym gościem jest pan Andrzej Wąsowicz, który zarządza skocznią.
Witam serdecznie Państwa.
Panie Andrzeju, przejdźmy do meritum naszej rozmowy, bo kibice pewnie w większości to kibice skoków narciarskich. Nikt z nas, a przynajmniej z kibiców, nie wie tak naprawdę, co się dzieje z letnią Grand Prix w Wiśle. To, że ona się odbędzie, to pewnie pewne, tylko kiedy ona się odbędzie?
Na dzień dzisiejszy, szanowni Państwo, mamy dzięki dobrym kontaktom z nowym dyrektorem Pucharu Świata, Sandro Pertile, mamy dwa terminy. Jest termin, wiadomo, że już w lipcu się nie odbędzie inauguracja, ale ona ma szansę się odbyć w sierpniu, w dniach 22-23 sierpnia, czyli jeszcze w okresie wakacji. Możemy zdecydować, że rozpoczniemy edycję letniej Grand Prix. Ale gdyby sytuacja w kraju nie była na tyle czytelna, jasna i bezpieczna, przede wszystkim bezpieczna, to mamy ten termin rezerwowy 19-20 września. Ja dzisiaj mogę powiedzieć kibicom, że robimy wszystko. Na dzień dzisiejszy mamy takie informacje, że możemy na obiekcie zmieścić lekko ponad 900 osób, co jest bardzo mało i tutaj wystarczyłyby nam te siedzenia, które mamy, które dysponujemy. Nie byłoby wtedy miejsc stojących. I skłaniamy się do tego, aby zrobić w sierpniu, bo ja zdaję sobie z tego sprawę, że wielu naszych kibiców i tych takich, którzy no, bez skoków żyć nie mogą, jak również turyści, którzy będą, myślę, licznie zaglądać do naszej miejscowości, chcą sobie zaplanować urlop. Będziemy szli w kierunku, żeby to jeszcze było w okresie końca wakacji, bo to zawsze jest wielka szansa. Dlaczego może tak myślę, bo nie ukrywam, że mam większą skłonność do rozegrania tego w miesiącu wrześniu. Niemniej jednak nikt nie da gwarancji. Myślę, że ani strona rządowa, instytucje odpowiedzialne za tą zwalczanie pandemii nie wie, jaka sytuacja będzie we wrześniu. Także no, sierpień to jeszcze lato, prawda? Być może, że byłby to bardziej atrakcyjny dla nas termin.
Czyli można powiedzieć, że sierpień to jest ten termin docelowy, a wrzesień rezerwowy.
Tak można powiedzieć, tak też to w założeniach FIS-u w kalendarzu, który, przypomnę Państwu, jest zatwierdzony i on obowiązuje. I tu przy okazji, jeśli jesteśmy przy tym, my jako komitet organizacyjny, który praktycznie jest, to jest tylko kwestia zwołania się i uzgodnienia pewnych warunków, To jesteśmy już przygotowani. No wtedy wiadomo, że to nie będzie impreza masowa, tylko taka bardziej kameralna, taka jak zawsze jest przy udziale publiczności.
Panie Andrzeju, jeżeli wpuścicie około 1000 osób na obiekt, co z pozostałymi kibicami? Czy planujecie transmisję w telewizji polskiej?
Tak, Polski Związek Narciarski ma podpisaną umowę, która obowiązuje dość długo na transmisję. Ja myślę, że i dyrekcja TVP Sport, która to będzie realizować, będzie też mocno zainteresowana, żeby wreszcie pokazać te skoki. Sądzimy, że będzie duża widownia, bo gro ludzi się tutaj nie zmieści, żeby bezpośrednio, natomiast transmisje w kanałach sportowych i myślę otwartej telewizji publicznej będą dużą atrakcją.
Mimo że przesunięta Grand Prix w Wiśle na sierpień, to patrząc na ten kalendarz, to tak naprawdę pierwsze zawody w Europie, które będą organizowane w tym letnim Grand Prix, spodziewamy się chyba czołówki światowej tutaj.
Ja myślę, że sami skoczkowie są już bardzo zniecierpliwieni, chcieliby zobaczyć, na jakim etapie przygotowań się znajdują, a najlepiej weryfikuje się to w czasie zawodów. Dlatego już wiemy, że Courchevel, koledzy z Francji nie przeprowadzą tych zawodów i byłyby to inauguracyjne znowu w Wiśle, tak jak my przyzwyczailiśmy się, bo kibicom przypomnimy, że w listopadzie to właśnie tutaj znowu nastąpi inauguracja tych zawodów.
Panie Andrzeju, na koniec chciałbym nakreślić taki czarny scenariusz, co w przypadku, gdyby obostrzenia wróciły i nie moglibyśmy wpuszczać kibiców na trybuny. Czy zawody odbyłyby się bez udziału publiczności?
Oczywiście, proszę Państwa, trzeba zdawać sobie z tego sprawę, że sprzedaż biletów, o którym jeszcze powiem, no to jest 1/3 budżetu potrzebnego do przeprowadzenia. Same nagrody, hotele, dojazdy i wiele, wiele rzeczy stałych, to są środki potrzebne. My mamy oczywiście świadomość, że jest ciężka sytuacja dla firm, nawet spółek Skarbu Państwa, z którymi tak dobrze się nam współpracuje i z tego miejsca apeluję może, żeby przemyśleli i jeszcze nas wspomogli w tych trudnych czasach. Chciałbym powiedzieć, że zaryzykujemy i bez kibiców też zrobimy. Skocznia w Malince, to ja podpowiadam takie rozwiązanie, jest usytuowana w taki sposób, że gro ludzi spoza ogrodzenia też te zawody będzie oglądać.
Wróćmy do wspomnianych biletów. Na jakim poziomie w tym roku planujecie pozostawić lub przekazać do publicznej wiadomości ceny tych biletów? Czy one będą znacząco się różnić od zeszłego roku?
Nie, nawet znacząco nie. Rozpatrujemy możliwość obniżenia tych cen, bo mamy świadomość, że są trudne czasy i my walczymy też o tego kibica i dlatego będziemy proponować różne rozwiązania. Na dzisiaj mamy dwa warianty, co trzecie krzesełko, co czwarte, prawda, jeszcze nie wiemy jak, ale chciałbym w tym miejscu powiedzieć, że kibice w tym roku będą mieli krótszy okres czasu, minimum 2-3 tygodnie na zakup w tej formie, której do tej pory żeśmy sprzedawali. Myślę, że również jeśli się nie rozejdą te bilety, a jestem przekonany, że się rozejdą, to będziemy pod skocznią sprzedawać. Podamy do publicznej wiadomości. Przede wszystkim pierwsza informacja właśnie na tym portalu się pojawi, jak również na stronie Polskiego Związku Narciarskiego, kiedy, za ile, w jaki sposób nabyć te bilety. To na pewno.